Okej, byłem na rowerze przez dwie godziny. <laughs> Teraz mam energię, rozruszany jestem. Jestem chętny, by zbierać kamienie. E, wybaczcie za moje F P S-y. Ten las to jest masakra jakaś. Aha, nie wypada mi z tego. Muszę zrobić nożyk, kochani. Um, chyba kamieni do tego... <gasps> Liście, liście. Potrzebuję... Yeah, we getting sticks, man. Muszę mniej po angielsku gadać. Uuu. Idziemy tam. Nieważne, co tam jest, idziemy tam. O, i jest mi zimno! Świetnie. O, jeszcze lepiej. <laughs> Dobra. Coś mi się wydaje, że chyba będziemy się spawnować jeszcze raz. Już chciałem mówić, że nie spawnują się moby. O, dzięki, dzięki. A! <gasps> Wioska, jesteśmy uratowani. A! Czemu? O. A! Co to jest? Zos- Zostaur? Leave me alone. <laughs> Nie, to jest jakiś dungeon, pewnie mnóstwo potworów w środku jest. Nawet nie ma wejścia. Jest wejście. O nie. Ja. <laughs> Czas zjeść ciastka. Dobre. Krakuski. O! Mmm, zajebiście. Ja jeszcze muszę dotrzeć. Dobra, to jest stealth mission. Wiem, że w wioskach są takie, takie totemy jakieś gówna. Co to było? To jest chyba ten totem. To tu jakiś... Dobra, to jest... nie jest wrogie. Tak, będę się tu teraz spawnował. Mamy oficjalnie, proszę państwa, mamy naszą pierwszą lokację do zamieszkania. I jest ona... <gasps> Cześć! Dziękuję, dziękuję. Uciekaj, villagersze, obronię cię. Wow! Wow! <laughs> To mi nic nie dało? Nie, dało! Działa! Nie wiem jak, ale żyję. Jeszcze, dobra. Za szybko się wygadałem. Coś mnie ciągnie. Nie mogę się ruszać. Aaaa.
Dobra, dostanę się do domku. Siema. No kurde, nie otwieraj tego. Hmm. No, one przechodzą przez ściany. <laughs> Oczywiście, że nie masz tu miecza, bo po co? Wow. Co jest? <laughs> Lol. Lol. Tak można przenosić rzeczy, a można tak... Nie. <gasps> A, i tu zostają rzeczy w tym. Ło, jaki kozak. Dobra. <gasps> Latający klocek. Co jest? Co jest? Ja pierdzielę! Proszę państwa, już wiemy, dlaczego mi tak lagowało. W trakcie, gdy ja sobie bimbałem i dobrze bawiłem z moimi mm, demonicznymi ziomkami, przeleciał tu sobie smok. Szukam sobie siedziby. Nie. Tutaj ostatnio chciałem się zadomowić, ale mm, myślę, że, że ta wieża trochę dalej, ta wieża maga jest e, ciekawszą propozycją. Dobra, tu nic nie ma. I pójdziemy na pewno tam. Wiem, że to jest trudne miejsce, ale nie, nie zdobędziemy wszystkich pięter tego dungeona, ale na pewno sobie tam trochę zlutujemy te naj, najniższe skrzynki. Myślę, że, że da radę. Mamy bibliotekę. Nie, mam, mamy e, bardzo przyjemne miejsce na początek naszej przygody. Trochę e, zajęło nam tutaj... Trochę bolesne e, było, były nasze podróże, zanim tutaj dotarliśmy, ale w końcu się udało. Czemu ty tu miałeś dirt, człowieku? Mm, dobrze, to ja przywłaszczę sobie to. Protection trzy. Piękne rzeczy. Stop it. Po co? Mm, dobra. Czarne łóżeczka piękne. Co? Czerwone ci bardziej pasuje do wystroju.
Uuu, jedzonko mamy. Nie no, klasa. Damn, boys. Okej, teraz wsadźmy wszystko w jedną skrzynkę. W tą. Wsadźmy wszystko, całe drewno w tą skrzynkę. I teraz możemy tą skrzynkę sobie przenieść chyba w wolnej ręce. O! Aha, tylko bardzo <laughs> wolno idziemy. Okej. <gasps> Nie! Odczep się ode mnie! <laughs> Jakie dźwięki śmieszne. Ty, ty jakiś cienias jesteś. Dobra, never mind. Mm. Mm-mm. No. Nie. Nie!